Zaczynamy mural o powierzchni 500 m2, który będziemy realizować około 20 dni. Prace będą trwały i w deszcz, czasem i śnieg, ale jesteśmy na to przygotowani.
Mural, który przygotowujemy, ma zabrać nas do okresu międzywojennego, do lat 20., lat 30., do Lublina, który już nie istnieje, do dzielnicy żydowskiej, która była sercem miasta.
Fotografie, które stanowią, a właściwie stanowiły inspirację do muralu, jest to wyjątkowa kolekcja, którą mamy w Lublinie. Powstała ona w 1934 roku i autorem fotografii jest Stefan Kiełsznia.
Patrząc na końcowy efekt, na ten mural, który dopiero co powstał, to przypominam sobie moment, w którym byłem przy Czechówce w tamtym miejscu, gdzie teraz mural jest i nagle, bo to zawsze nagle się dzieje, pomyślałem sobie, że to było świetne, gdyby tam był ten obraz nieistniejącego miasta żydowskiego. Myślę, że to będzie miejsce, do którego ludzie będą przychodzili, patrzyli, kontemplowali i mam nadzieję, że to będzie takie też miejsce refleksji nad tym upływającym czasem i nad tym, co tam się stało.